Witajcie na Corvus Legio. Mam dla Was dzisiaj bitwę przesłaną przez orkowego wodza. Jest to bitwa 1 na 1 prowadzona na mapie Pat w Pachino. Orkowy wódz tutaj niestandardowo gra Deutsche Afrika Korps, czyli poszedł na stronę Niemców.
Panzer Pioneers available. Secure. Resources are ours.
I co? Na razie widzimy tylko tyle, że produkuje sobie pancer pionierów, zakolejkował ich dosyć dużo i nie wybrał jeszcze grupy bojowej. Naprzeciwko niego jest gracz o niku SWORD_SWEEPER. Także fajna nazwa, taka typowo brytyjska.
Frontline Panzer Pioneers have deployed.
I on ma dla nas armię skomponowaną z dwóch oddziałów saperów królewskich i tutaj będzie dobierał jeszcze kolejne oddziały piechoty standardowej, piechoty brytyjskiej.
An infantry section is present and accounted for.
Jak spojrzymy sobie na mapę, to widzimy tutaj taki podział na paliwo. Tu trzy paliwa łatwo dostępne dla Niemców, i tu trzy paliwa łatwo dostępne dla Brytyjczyków.
Position taken.
I jedno paliwo, o którym można się bić, no powiedzmy w środkowej części mapy.
Tidy. Time for a brew? Everybody needs cover, even us.
Te paliwo zajął orkowy wódz, który już zyskuje przewagę ekonomiczną, jeśli chodzi o paliwo. SWORD_SWEEPER ma zdecydowanie mniej tego. Oczywiście mówimy tutaj o przychodzie. Jeśli chodzi o amunicję, to orkowy wódz tutaj nie ma żadnego przychodu amunicyjnego. Tak, bo jeszcze nic nie zajął. Nic jeszcze nie zajął. Dopiero teraz SWORD_SWEEPER znowuż ten przychód amunicyjny ma zdecydowanie lepszy. No zobaczymy, jak to się potoczy. Nie ma to pewnie takich
A new infantry section is ready for battle.
wielkiego wpływu na całą rozgrywkę, ale spójrzmy na środek. Tutaj jest to, o czym mówi zawsze orkowy wódz, czyli sekcja piechoty, właśnie nie sekcja piechoty, tylko sekcja saperów walczy z sekcją pionierów.
Jerry's got it in for us.
No i sekcja saperów zdecydowanie wygrywa z tymi swoimi turretami maszynowymi.
brytyjskimi. O, mamy tutaj wybór grupy bojowej przez Brytola. Grupa bojowa artylerii, artyleria indyjska. To jest grupa, którą gdzieś tam orkowy wódz też gra, znają, więc będzie wiedział, czego się spodziewać.
Heavy mortars are available to deploy.
I pewnie dlatego, że zna Brytyjczyków, czeka ze swoją grupą bojową. Czy on już wybrał? Jeszcze nie wybrał. Czyli dalej coś ma w głowie, coś kombinuje, żeby sobie wyczekać.
We have heavy mortar support on the field. Splendid.
Ja znowuż wychodzę z tego założenia, że... O. Wychodzę z tego założenia, że biorę grupę, która mi się podoba, jakiś tam plan realizuję na grę i tyle. Ale wiadomo, prosi nieraz robią tak, że czekają i robią kontrę.
They're losing a capture point.
Dobra, wyjechał ciężki moździerz 4,2 cala z tej grupy bojowej indyjskiej. Chłopaki w turbanach zapierniczają tutaj równo. Ciężarówka CMP, którą też nieraz orkowy wódz przerabia na wóz medyczny. Prawdopodobnie zostanie tak wykorzystana. To jest taka standardowa zagrywka. O, widać, to już się stało. Już kolega z SWORD_SWEEPER zmienił tą ciężarówkę w wóz medyczny. Orkowy tutaj stwierdził, że żeby sobie poradzić pewnie w tym początkowym etapie z piechotą brytyjską, będzie musiał zrobić MG34. No, każdy machine gun zawsze jest pomocny w walce z piechotą. To nie ma w ogóle co ukrywać.
The victory point is being taken from us!
Ani jedna, ani druga strona konfliktu nie posiada snajpera. O kurde, ale goli tą piechotę.
Panzer Pioneers available.
Bardzo mocne. Także ani jedna, ani druga strona konfliktu nie posiada snajpera, więc nie będzie tutaj jakiejś takiej gry typu czaimy się i usuwamy piechotę, którą też bardzo lubię. Dlatego ja znowuż wybrałem...
Bersaglieri are available to aid the cause.
O kurczę. Moje strony konfliktu to jest typowo Amerykanie i Wehrmacht, czyli w jednej i w drugiej mamy do czynienia ze snajperem. Dobra, Orkowy wybrał w końcu grupę bojową z oddziałem
MG-34 team killed in action.
Bersalieri? Bersalieri.
Enemy forces have captured the victory point.
Bersalieri.
Proximity alarm near our victory point.
Przydałby się Hans Landa, żeby mnie poprawił.
Un'altra volta, ma adesso vorrei proprio sentire la musica delle parole.
Bersalieri, Bersalieri, Bersalieri. O.
Bravo, bravo.
Okej. Widzę, że tutaj cały czas Brytyjczycy ostro cisną.
Ammunition point is being taken from us.
Mapa wygląda mniej więcej porówno, chociaż z korzyścią
Stuck assault guns and recovery vehicles are available for construction.
chyba dla orkowego wodza, ponieważ ten przychód paliwowy jest większy, ale znowu SWORD_SWEEPER ma większy przychód amunicyjny. Jeśli chodzi o manpower, to jest bardzo podobnie. Orkowy wódz zrobił tutaj budynek i ulepszenie do sztugów. Więc będzie chciał zrobić sztuga. Jakiego sztuga? Działo sztug 3D. Czyli typowy sztug, działo samobieżne z haubicą do zwalczania piechoty i lekkich pojazdów, ewentualnie jakichś ulepszeń terenowych. Jeśli chodzi o Brytyjczyków, to no cóż, nagle stwierdzili, że potrzebują Vickersa.
Enemy forces have taken our territory.
Okej. Czyli będą się próbować jakoś okopywać, może stacjonarnie. Pewnie stwierdził też, że orkowy wódz, że Deutsche Afrika Korps pójdzie bardziej w piechotę, chociaż dziwne to jest dla mnie. A z drugiej strony Vickers jest w stanie też trochę zagrozić pojazdom lekkim.
Heavy machine gun has been deployed for you.
Pojazd medyczny wystawiony za skałami, żeby nie był widoczny przez Brytoli, ale żeby jakoś szybciej uzupełniał i leczył jednostki.
We're losing a strategic point to enemy action.
Spoko. Bardzo w porządku. No zdecydowanie konkretnie cisną tutaj Brytyjczycy, ale zapominają o tym, że przecież mają tutaj dwa punkty zajęte przez
The enemy has pushed us back from our set.
Deutsche Afrika Korps i ich za bardzo nie przejmują. Dopiero teraz tutaj punkt zwycięstwa, ale ten punkt amunicyjny nie może być zapomniany. Wyjechał sztuk 3D.
Victory point under enemy control.
Okej, tutaj orkowy wódz u góry sobie spokojnie zajął punkt zwycięstwa. Musimy pamiętać, że punkty zwycięstwa to nie są punkty, które... Przynajmniej same punkty... Nie, to nie jest punkt zwycięstwa, to jest punkt manpower. Okej. Punkty zwycięstwa nie są punktami, które zajmują teren. Przynajmniej w tej odsłonie gry. To właśnie widać, że
Frontline Panzer Pioneers have deployed.
ten punkt jest tutaj, ale to ten tworzy tutaj obszar. Ten punkt amunicyjny. Okej. Dalej. No, znowu mamy koszenie ze strony brytyjskiej.
tego oddziału pionierów niemieckich z Daku. O, tu mamy. Trzeba zwrócić uwagę na te ulepszenia wszystkie od pancerpionierów, czyli jeżeli oni działają przy pojeździe, to on im daje aż 3 ulepszenia. Super.
To mi się podoba.
Czyli taka synergia razem z pojazdami. Orkowy też wspominał o tym, że będzie próbował tak robić.
Panzerjäger are reporting in.
I ma rzeczywiście tutaj, przysłał sobie grupę bojową. Musiał na nią trochę poczekać. I w końcu ją przysłał z tym lekkim pojazdem, żeby sobie pomóc i wspierać tę piechotę. O, widać tutaj pojawiły się te znaczniki, te indykatory. No, świetna sprawa, jeśli chodzi o tego sztuga. Pytanie, czy Brytyjczycy mają w ogóle jakąś odpowiedź na niego. Tutaj orkowy troszkę zaspał i chyba to się źle na niego skończy.
Our victory point is being neutralized by the enemy.
Tak jest. Tutaj Brytyjczycy wraz z tym swoim dowódcą mają dwa Enfieldy z lunetami. Świetnie sobie z nimi radzą. No ale o, tutaj
We have lost control of a victory point.
mamy zestaw z rusznicą przeciwpancerną Boys. No nie jest to broń, która może tam specjalnie zagrozić pancerzowi Sztuga. Coś tam go poharata, ale niespecjalnie. No Sztug ma 210 frontowego pancerza, no to od frontu bez problemu. A tu, co my tutaj mamy? Tutaj tym
We're losing men!
trochę to mi uciekło, ale tutaj orkowy wódz podpieprzył
We have lost a transport.
moździerz od Brytyjczyków. Pancerjagerzy też z rusznicą przeciwpancerną pancerbusze. A, widać tutaj Brytyjczycy starają się jak najbardziej chronić ten moździerz, jakoś go jeszcze odzyskać, no ale było bardzo blisko, żeby go jak jacyś cyganie zgarnąć, albo jeszcze jest szansa. No, ale zrobić taki myk to jest super. Niestety nie widziałem, jak to tam się rozgrywało. Skupiłem się na walce na środku.
Receiving reports of enemy points. 300 remain.
Dobrze rozstawiony Vickers.
Czy orkowy widzi, co się tutaj dzieje? Tak, widzi tego Vickersa. Uła. To działo no naprawdę robi świetną pracę dla Deutsche Afrika Korps. Jedno działo i potrafi tyle zmienić.
Jerry's not giving up without a fight. We're down to 300 points.
Pytanie, jaką odpowiedź zrobią Brytyjczycy? No nie widzę tego z ich strony. Dlaczego? Trochę brakuje paliwa. Z drugiej strony
The enemy is pushing hard. We're down to 250 points.
robi oddział z sekcją gwardii pieszej, czyli taki typowo przeciwpancerny oddział.
Our munitions point is being overrun.
Okej, spoko. Może to zadziałać, ale przecież mamy do czynienia z pojazdem przeciwpiechotnym, więc...
A section of guards.
Aha, jeszcze tutaj wyskoczył kolejny przeciwpiechotny pojazd, Achtrat. Ale Achtrat już nie ma takiego opancerzenia. To jest tylko 30 mm pancerza frontowego.
The enemy has claimed a sector.
Więc taki oddział z bazukami powinien sobie elegancko z nim poradzić. Bardzo fajna jednostka, bardzo fajny oddział. Każdy model ma 110, to już jest
We have 200 points remaining.
konkretna, mocna jednostka do zwalczania pojazdów lekkich i powiedzmy średnio opancerzonych. Ale widzę, że też jest nastawiona na walkę z piechotą, czyli jest bardzo uniwersalna. Mamy tutaj Thompsony, ale w formie Tommy Guna z tym magazynkiem bębnowym, czyli chłopaki wyglądają jak jakaś mafia z lat 30.
A fuel point is being overrun.
Czy w Chicago, no. Nieźle. To musi być bardzo dobra jednostka
You have command points available.
ogólnie, ale jest też droga, bo tam 400 manpowera kosztuje. Może mieć też piechotę strzelecką górków, ale w tym momencie nie ma sensu tego budować, bo Brytyjczyk musi tu się uporać z
Points!
problemem pojazdów ciężkich. I to przeciwpiechotnych ciężkich pojazdów.
We're losing grasp of a munitions point.
Tu, o, wyrzutnik granatów ze strony Deutsche Afrika Korps.
Proximity alarm near our munitions point.
Wyszli Bersaglieri. Bersaglieri.
Sì, corretto.
Our munitions point is being neutralized by the enemy.
Wyszli Bersaglieri i no po co wyszli? Pewnie po to, żeby szybko zajmować teren, szybko się przemieszczać, zajmować punkty i tam jakoś radzić z piechotą, bo są do tego bardzo dobrze predysponowani.
Territory lost.
Patrzcie, jak oni szybko zapierniczają.
Territory overrun. We have infantry available in reserve, Commandant.
Deutsche Afrika Korps w 16 minucie no już przejmuje kontrolę na mapie. Brytyjczycy powoli się muszą wycofywać.
We're down to 200 points.
Są spychani. Okej, co mamy? Czołg ciężki Matylda 2. W porządku, jest ok. Super pancerz z przodu, mocny pancerz boczny. Ale działo bez szału, no to jest chyba sześciofuntówka brytyjska. Nie powiem, bo sześciofuntówka jest w stanie uszkadzać te wszystkie pojazdy niemieckie, może poza tym najcięższym. O, tu ciekawe, bo i moździerz jest w stanie troszkę zagrozić temu sztugowi. No, działa samobieżne. Od góry raczej mocnego pancerza nie miały.
A-15 Crusader is on station and ready for orders.
I wyjechał też Crusader. Crusader ma działo chyba dwufuntowe.
Buckle up, gents. We're down to 100 points.
Tak mi się wydaje.
We have munitions ready to be used, Commander.
Nie jest bardzo mocnym działem, ale sobie radzi bez problemu właśnie z takimi małymi pojazdami typowymi dla Deutsche Afrika Korps.
We're losing a victory point.
SWORD_SWEEPER, no wszystko jest ok.
The enemy has only 100 points remaining.
Powoli sobie gramy i teraz zauważyłem punkty. Jak orkowy wódz go totalnie wypunktował.
Victory point lost. The enemy has control.
Jeżeli oni nie zrobią jakiegoś super taktycznego manewru i nie wykoszą armii orkowego wodza, no to praktycznie jesteśmy tutaj skazani na porażkę Brytyjczyków.
Starting requisition of light support elements.
Mamy 18 minutę i na tą chwilę nie widzę żadnych możliwości,
Enemy forces down to 75 points. 250 has been destroyed.
żeby Brytyjczycy się z tego podnieśli. Po prostu mamy za mało punktów. Chociaż w naszej poprzedniej grze 2 na 2 chyba różnica była podobna.
The unit has died in battle.
I tutaj Brytyjczycy też gdzieś tam próbują
Research complete. The battle is in your favor, Commandant. 50 points remain.
cisnąć, ale też tak, i trochę im się to udaje.
Maschinengewehr. We are losing grasp of a victory point.
Wszystkie pojazdy orkowego wodza zostały rozpieprzone w pył.
Cutting it a bit fine here. We're down to only 50 points.
A Brytyjczycy mają jeszcze swoje dwa czołgi.
They've cut us off.
Czy orkowy wódz ma możliwość podniesienia się z tego?
Territory's out of supply.
Tak. Tak jakby na coś zbierał, bo nie wytwarza sobie.
The enemy has taken a victory point.
Marder 3. No Mardera 3 nie robi się po to, żeby zniszczyć przeciwnika do końca, tylko żeby sobie jakoś radzić, bo nie jest to nic specjalnego.
Our vehicle depot has been spotted by enemy forces.
No, powiem szczerze, że 12 punktów. Brytyjczyk może nie zdążyć.
One last-ditch effort. We're down to only 10 points.
Brytyjczyk może nie zdążyć przejąć na czas punktów i to będzie jego koniec, chociaż dominację na mapie mógłby przejąć, ponieważ ma większą, silniejszą armię.
10 points remaining!
Czyli OrkowyWudz moim zdaniem źle zaczął, potem wykorzystał swój moment, nabił swoich punktów i prawdopodobnie będzie koniec gry.
We have munitions ready to be used, Commander.
6 punktów. 6 punktów zostało Brytyjczykom i zatrzymali zegar. Teraz zegar jest po stronie Niemców. Jeżeli będą w stanie utrzymać te 2 punkty, to możemy mieć naprawdę długą grę. No ale już się wycofuje, już OrkowyWudz będzie chciał pozajmować punkty zwycięstwa.
Airburst shell. The beggars are threatening a victory point. Artillery barrage on the way.
Artyleria, no właśnie, to jest taki, powiedzmy,
Only 10 points remain! Enemy forces are collapsing!
ostatnia szansa dla Brytyjczyków, żeby nie przejmowali tego punktu. Zyskują na czasie, leczą swoje oddziały i próbują w jakiś sposób jeszcze bronić tych swoich punktów. Wjechał ten Carro. To jest ten czołg chyba Fiata włoski. No myślę, że to tak się skończy. To już nie ma. Ale taki włoski, kurczę, fiatowski czołg, a Crusadera rozpierniczył bez większych problemów. No i tak to się skończyło. Zwycięstwo Deutsche Afrika Korps. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się.
Ciao, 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 siciliano. Ciao, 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 giri il mondo e cerchi la fortuna. Ciao, ciao.